Zaczynamy z wielkim hukiem. To jest program wojsko polskie kropka p l. Adam Krzykowski. Dzień dobry.
Bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO w obliczu wojny w Ukrainie. Zawsze gotowi, zawsze blisko, czyli jak zostać terytorialsem. Krok po kroku po nowej ustawie o obronie ojczyzny. Biało-czerwoni na Igrzyskach Niezwyciężonych.
Polscy żołnierze nie ustają w ćwiczeniach, bo wiedzą, że między innymi od stopnia ich wyszkolenia zależy nasze bezpieczeństwo. A jak wygląda bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO i co dzieje się na Ukrainie? Sprawdźmy.
Nasilona rosyjska ofensywa na wschodzie Ukrainy. To serie bandyckich napadów na cywili i serię porażek w starciach z żołnierzami. Ukraińskie wojska zatrzymały natarcie rosyjskich sił z miasta Izium w kierunku Słowiańska.
Jesteśmy gotowi, czekamy na nich.
Co to?
To nasi ludzie strzelają.
We wtorek w obwodach donieckim i ługańskim ukraińskie siły odparły dziesięć ataków armii Putina. Po prawie dwóch miesiącach wojny ukraińscy żołnierze są w stanie przewidywać ruchy Rosjan. Tak jest w niezdobytym, wciąż bombardowanym Charkowie.
Nie mają szans na zdobycie Charkowa. Musieliby zebrać całą amunicję, jaką mają, i zrównać nasze miasto z ziemią. Ale wtedy nie będzie to zdobycie Charkowa, tylko gruzowiska i popiołu.
Dostawy broni z zachodu pomagają ukraińskim siłom odpierać ataki agresora. Litwa zdecydowała o wsparciu Ukrainy ciężkimi moździerzami. Nowy pakiet militarnej pomocy dla Kijowa ogłosił amerykański prezydent Joe Biden.
Ta dostawa zawiera ciężką artylerię, tuziny haubic, sto czterdzieści cztery tysiące pocisków i drony bojowe.
O militarnym wsparciu Ukrainy podczas wizyty w Waszyngtonie ze swoim odpowiednikiem rozmawiał minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. A my oczywiście byliśmy na miejscu. Tę wizytę obserwował z bliska nasz wysłannik Rafał Stańczyk.
Głównym tematem rozmów ministra obrony narodowej i sekretarza obrony w Pentagonie była kwestia Ukrainy i wsparcia dla ukraińskiej armii, ale obaj politycy rozmawiali też o relacjach militarnych na linii Waszyngton-Warszawa. I tu minister Mariusz Błaszczak mówił o zakupie dodatkowej broni dla armii polskiej. Już niebawem nowe przetargi zostaną ogłoszone. Co warto podkreślić, po stronie amerykańskiej jest zielone światło na ewentualne przyspieszenie dostaw tego sprzętu, tak by jak najszybciej trafił on na wschodnią flankę NATO.
Podkreślałem bardzo mocno, że obecność wojsk amerykańskich w Polsce jest najlepszym sposobem odstraszania ze względu na agresję rosyjską. Wzmocnienie zdolności obronnych Polski oznacza wzmocnienie zdolności obronnych całej wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Wśród tematów także przyspieszenie dostaw zamówionej za oceanem broni i kolejne zakupy.
W krótkim stosunkowo czasie skieruję do Pentagonu letter of request, czyli formalnie rozpocznę procedurę zamówienia kolejnych partii sprzętu wojskowego dla Polski.
Po pierwsze, obrona przeciwrakietowa i przeciwlotnicza, wyrzutnie Patriot i HIMARS, rozbudowanie obecnie realizowanych kontraktów. Po drugie, plany zwiększenia dostaw myśliwców wielozadaniowych. Pentagon mówi jasno, Polska ma być najlepiej uzbrojonym krajem w tej części świata. Obaj politycy omówili ambitne plany modernizacji obronnej Polski, zgadzając się pracować razem, by pomóc Wojsku Polskiemu stać się jednym z najlepszych w Europie. Bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO to także bezpieczeństwo polsko-białoruskiej granicy, o którą od początku hybrydowej wojny prowadzonej przez reżim Łukaszenki dbają polscy żołnierze. Za to minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak podziękował im podczas świątecznej wizyty.
Zostali ściągnięci ludzie, którzy za pieniądze próbują przedostać się na terytorium Unii Europejskiej, próbują nielegalnie przekroczyć granice, próbują sforsować granice, są do tego nakłaniani i zmuszani przez reżim Łukaszenki. A wy stoicie na straży tego bezpieczeństwa, odpieracie te ataki, służąc ramię w ramię ze strażnikami granicznymi, z policjantami. Dzięki waszej postawie, dzięki waszej codziennej służbie granica jest bezpieczna, a więc i Polska jest bezpieczna.
Stoimy na straży, na straży naszego domu, naszej, naszej ojczyzny. To wy wypełniacie właśnie to zadanie na granicy polsko-białoruskiej. Niejednokrotnie naraża, narażacie swoje życie, swoje bezpieczeństwo po to, żeby nasza ojczyzna była bezpieczna.
Tydzień temu zatrzymano kolejną kilkudziesięcioosobową grupę cudzoziemców, którzy próbowali nielegalnie przekroczyć polsko-białoruską granicę w okolicy Dubicz Cerkiewnych.
Jak Państwo widzą, w pocie czoła ćwiczą żołnierze wojsk operacyjnych, ale szkolą się także terytorialsi, a dokładnie kandydaci do służby w Wojskach Obrony Terytorialnej. Z naszą kamerą podglądaliśmy popularną szesnastkę.
Zwiad i działania w patrolu.
Okrężna!
Poruszanie się w terenie, praca z mapą, wyznaczanie azymutu.
Jaki kąt?
Pierwsza pomoc przedmedyczna i medycyna pola walki.
Najważniejsza funkcja, jeżeli chodzi o ratownictwo pola walki. To mają y, jako pierwsze zapamiętać.
Intensywnie, wszechstronnie i skutecznie. Tak szkolą się terytorialsi.
Każdy z nas w młodym wieku latał z patykami, bawił się w tym wojnę czy w jakieś inne rzeczy, a teraz mamy okazję, aby wziąć prawdziwą broń do ręki, pojechać na strzelnicę, postrzelać, nauczyć się tego zachowania typowo wojskowego oraz yy, uważam, że jest to o wiele lepsze niż siedzenie przed telefonem przez cały weekend.
Ta grupa z szóstej Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej kończy szkolenie podstawowe. To przepustka do służby.
Szkolenie podstawowe trwa szesnaście dni i jest przewidziane dla żołnierzy, którzy nie mieli do tej pory kontaktu z wojskiem, a szkolenie wyrównawcze przewidziane dla żołnierzy, którzy już mieli jakiś kontakt z jakąkolwiek formą służby wojskowej, czy to służba zasadnicza, czy zawodowa, trwa osiem dni.
Dopiero po tym szkoleniu kandydaci składają przysięgę i stają się żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej.
Po szesnastodniowym szkoleniu wcielą każdego z żołnierzy do konkretnego batalionu, do konkretnej kompanii i tam już w ramach kompanii będą dalej szlifować żołnierskie rzemiosło.
Szlifować w trzyletnim cyklu doskonalenia. Pierwszy rok to kursy indywidualne, drugi szkolenie specjalistyczne. Później jest jeszcze okres zgrywania się w pododdziale.
Możemy uczyć się tutaj tajników taktyki wojskowej, ewakuacji rannych na polu walki, maskowania, strzelania oraz wielu innych rzeczy, które mogą się przydać w realnych działaniach wojennych.
Ale terytorialsi przede wszystkim mają być zawsze gotowi i zawsze blisko. To wojska, które służą na co dzień swoim lokalnym społecznościom.
Już od czasu pandemii obserwujemy, że Wojska Obrony Terytorialnej nie tylko szkolą się na wypadek powstania zagrożenia militarnego, na, wypo-, na wypadek wybuchu wojny, ale też wspieramy organizacje rządowe, samorządowe w, w udzielaniu pomocy społeczeństwu, lokalnym społecznościom. Czyli było nas widać zarówno w szpitalach, a teraz nasze działania też skupiają się na wsparciu samorządów, organizacji przy relokacji uchodźców.
Żołnierz Wojsk Obrony Terytorialnej to dumna osoba, która z godnością będzie w razie potrzeby blisko, aby strzec niepodległości i stanąć w obronie ojczyzny.
Dziś w szeregach terytorialsów służy około trzydziestu dwóch tysięcy osób. Ustawa o obronie ojczyzny zakłada, że będzie ich pięćdziesiąt tysięcy.
A jakie korzyści daje nowa ustawa o obronie ojczyzny, która właśnie weszła w życie? Przygotowaliśmy dla Was mały poradnik. Sprawdźmy.
Polska armia to dziś ponad sto dziesięć tysięcy żołnierzy zawodowych i ponad trzydzieści dwa tysiące terytorialsów, ale cele są o wiele bardziej ambitne.
Wojsko Polskie musi być liczniejsze, w związku z tym Wojsko Polskie musi dysponować nowoczesną bronią, bo to jest jedyna skuteczna metoda, aby odstraszyć agresora.
Ustawa o obronie ojczyzny ma to wszystko umożliwić i ułatwić. Zakłada przede wszystkim nakłady na armię w wysokości trzech procent P K B już od przyszłego roku. To pozwoli na uzbrojenie wojska w nowoczesny sprzęt. Ustawa o obronie ojczyzny to także więcej zachęt do wstąpienia do armii. Ta ma liczyć trzysta tysięcy żołnierzy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy zawodowych i pięćdziesiąt tysięcy terytorialsów. Kto chce założyć mundur Wojska Polskiego, ma trzy drogi. Może zostać żołnierzem zawodowym w korpusie szeregowych, podoficerów lub oficerów. Może wstąpić do obrony terytorialnej lub, co jest nowością, stać się żołnierzem dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. O niej więcej za chwilę. A na razie wymagania, które stawia Wojsko Polskie kandydatom na żołnierza, to ukończone osiemnaście lat, obywatelstwo polskie, zdolność do służby, do tego niekaralność i nieposzlakowana opinia. I najważniejsze, wykształcenie, w zależności od wybranego typu kariery, od podstawowego po wyższe. Z noszenia munduru płyną korzyści, na te finansowe składają się wynagrodzenie podstawowe i dodatki, między innymi za lata służby, rozłąkę z rodziną i podróże służbowe. Ustawa wprowadza nowe świadczenie, motywacyjne. To tysiąc pięćset złotych dla żołnierzy ze stażem powyżej dwudziestu pięciu lat oraz dwa i pół tysiąca dla wojskowych ze stażem powyżej dwudziestu ośmiu lat i sześciu miesięcy. Nowością są też korzyści związane z mieszkaniami, jak gwarancja zakwaterowania i wyższa odprawa mieszkaniowa dla kończących służbę w armii. Do tego urlopy, dodatki do wypoczynku w programie Tanie Wczasy oraz bezpłatne kolonie dla dzieci. Nowością jest prawo żołnierzy do korzystania z wojskowej opieki medycznej poza kolejnością. A niezmiennie możliwość nieustannego rozwoju, bezpłatne kursy, szkolenia, jasno określona ścieżka awansu i wyjazdy zagraniczne, na misje i kursy. Do tego pewna emerytura po dwudziestu pięciu latach służby, a także szkolenia dla tych, którzy żegnają się z mundurem. My na razie jednak się nie żegnamy.
Obok zawodowej służby wojskowej, obok terytorialnej służby wojskowej wprowadzamy dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. A więc zwracamy się do ludzi młodych, do tych, którzy jeszcze nie zdecydowali o swojej przyszłości, żeby wybrali służbę w Wojsku Polskim.
Dobrowolna zasadnicza służba wojskowa to coś dla tych, których ciągnie do munduru. Daje sporo korzyści, poza pensją, także między innymi pierwszeństwo w naborze do służby zawodowej. Co ważne, dobrowolną zasadniczą służbę wojskową można przerwać w dowolnym momencie. A jak zacząć? Najlepiej w internecie, wypełniając formularz na stronie zostań żołnierzem kropka p l. Potem jest rozmowa w Wojskowym Centrum Rekrutacji, badania psychologiczne i lekarskie, a następnie kandydat otrzymuje kartę powołania na szkolenie. Szkolenia są dwa, podstawowe dla tych, którzy nigdy nie mieli kontaktu z mundurem, dwudziestoośmiodniowy kurs kończy się wtedy złożeniem przysięgi. Potem jest trwające maksymalnie jedenaście miesięcy ćwiczenie specjalistyczne. Ustawa o obronie ojczyzny przewiduje, że po szkoleniu podstawowym można zostać terytorialsem lub złożyć wniosek i służyć w rezerwie aktywnej. To wiąże się między innymi z kolejnymi szkoleniami w armii. Po kursie specjalistycznym można z kolei ubiegać się o powołanie do służby zawodowej. Więcej o kolejnych nowościach w armii wynikających z ustawy o obronie ojczyzny już za tydzień w kolejnym odcinku programu wojsko polskie kropka p l.
Niezwyciężeni w walce, niezwyciężeni w życiu. Nasi weterani doskonale sobie radzili podczas igrzysk Invictus Games w Hadze. Mamy medale, a to, co zrobili nasi siatkarze, to już prawdziwe mistrzostwo.
Dank je wel. Tot ziens in Den Haag.
Z zaproszenia księcia Harry'ego skorzystało dwadzieścia reprezentacji z całego świata, w tym dwudziestoosobowy Team Invictus Poland.
Wielkie wyzwanie, ale także wielki honor, że mogę reprezentować biało-czerwone barwy na arenie międzynarodowej, w szczególności weteranów, weteranów poszkodowanych.
Dla weteranów możliwość wzięcia udziału w takich zawodach to nie tylko okazja do reprezentowania Polski i polskiej armii na światowych arenach. To także okazja do integracji środowiska weteranów.
My, weterani, możemy się poczuć jak prawdziwi olimpijczycy. Możemy poczuć tego ducha walki, tą całą tam atmosferę wielką, gdzie wchodzimy na potężny stadion, mnóstwo kibicujących nam ludzi, rodzin. No coś, na pewno jest to wspaniałego.
Sport dla często cierpiących na zespół stresu pourazowego weteranów to także doskonała terapia.
To jest sportowe wyzwanie, które buduje postawy, buduje charaktery, uczy wytrwałości, ale też pomaga wam w rehabilitacji. Bardzo za to dziękuję. Liczę, że odniesiecie sukcesy sportowe. Jestem o tym przekonany.
Na igrzyskach nasza reprezentacja weteranów zdobyła swój pierwszy złoty medal w siatkówce na siedząco. Polacy wywalczyli też brąz w łucznictwie i biegu na tysiąc pięćset metrów oraz srebro w rzucie dyskiem i łucznictwie drużynowym. Sytuacja weteranów w Polsce zmieniła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku wraz z nowelizacją ustawy.
Dzięki ustawie o weteranach i jej nowelizacji mogłem dalej służyć ojczyźnie.
Moja determinacja nie pozwoliła mi załamać się i pozwoliła spełniać resztę marzeń. Jednym z nich było reprezentowanie naszego kraju na arenie sportowej i zdobywanie medali.
Podczas uroczystego otwarcia Invictus Games głośnymi brawami przywitano zawodników z ogarniętej wojną Ukrainy.
Przybyliście tutaj, żeby dać świadectwo o tym, co dzieje się w waszym kraju. Świat jest z wami.
Reprezentanci Ukrainy po zakończeniu igrzysk w Hadze wrócą na front walczyć za ojczyznę. Zawodnicy otrzymali specjalne zezwolenie od prezydenta Wołodymyra Zełenskiego na udział w zawodach.
Tu można doskonalić umiejętności strzelania z różnego rodzaju broni. Co to za karabin?
M K dziewiętnaście.
No to zaczynamy. Czas na szybkie strzały.
Na początek będzie sprawdzian, czyli turniej wiedzy o Wojsku Polskim. I tu powiemy krótko. Kadeci z Rybnika zostali kolejnymi mistrzami wiedzy o armii. W finale, który odbył się w Centralnej Bibliotece Wojskowej w Warszawie, pokonali reprezentację z Golubia Dobrzynia.
Na gorąco nie da się tego opisać, ale są to bardzo duże emocje, ponieważ długo pracowaliśmy na ten tytuł. W zeszłym roku też startowaliśmy, zajęliśmy trzecie miejsce. No i w tym roku postawiliśmy sobie za cel, żeby było jednak to wyższe miejsce. I udało się.
Cały okres uczenia się to był wielki stres i też poniekąd strach, czy uda nam się w ogóle zajść tutaj, gdzie jesteśmy, do Warszawy. Udało nam się pokonać ten stres i daliśmy radę.
Dla mnie to jest wielki zaszczyt. Odkąd byłem w tej szkole i usłyszałem o Ekstraklasie, zawsze chciałem wystąpić w niej.
Uczniowie zmierzyli się na żywo w specjalnie na tę okazję wybudowanym studiu telewizyjnym. Reprezentacje szkół składające się z trzech uczestników odpowiadały na sześć pytań z różnych dziedzin wiedzy ogólnowojskowej. Wszystkim serdecznie gratulujemy. Czas nieco poświętować. Z okazji trzydziestolecia Łotewskiej Marynarki Wojennej w Lipawie odbyły się uroczystości z udziałem załóg okrętów sojuszniczych. Wśród nich był również polski niszczyciel min O R P Kormoran Flotylli Obrony Wybrzeża.
Bardzo dużo ćwiczeń natowskich jest organizowanych jednakże w tym rejonie, ponieważ jest on dość ważny z punktu strategicznego i dzięki temu mamy bardzo często możliwość współpracowania z, z marynarkami wojennymi państw nadbałtyckich.
Przed marynarkami wojennymi Łotwy, Litwy i Polski stawiane są zadania w zakresie obrony morskiej granic państwa, ochrony żeglugi oraz obrony wybrzeża. Teraz będzie ogłoszenie. Półtora miliona złotych Ministerstwo Obrony Narodowej przeznaczyło na realizację zadań w ramach konkursu Wdzięczni weteranom działań poza granicami państwa. Celem akcji jest między innymi wsparcie weteranów i opieka nad ich rodzinami. Resort chce także, aby dzięki zadaniom realizowanym przez organizacje pozarządowe upowszechniony został wśród społeczeństwa dorobek i znaczenie udziału żołnierzy Wojska Polskiego w misjach i operacjach wojskowych poza granicami państwa.
Trzeba się spieszyć, bo oferty na konkurs można składać do dwudziestego siódmego kwietnia, a termin realizacji zadań jest przewidziany od dwudziestego ósmego maja do trzydziestego pierwszego grudnia.
Dzisiaj byłam na strzelaniu szkolnej jedynki. Potem mieliśmy zajęcia i zaliczenia z rozkładania broni i składania. Zakładaliśmy odzież ochronną przeciw zagrożeniom chemicznym. Szeregowy Elef Taraszewska, drugi pluton, pierwsza drużyna.
Na koniec projekt dwadzieścia osiem, czyli Dzień z życia Elewa. To akcja pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej, która przedstawia relacje z dwudziestoośmiodniowego szkolenia służby przygotowawczej. I tu nie ma co za dużo mówić. Tak więc oglądamy.
Mieliśmy strzelanie, szkolną jedynkę. Uzyskałam trzydzieści jeden punktów na czterdzieści.
Miałeś wcześniej kiedykolwiek maskę przeciwgazową na sobie?
Nie. Byłam w szkole o profilu bezpieczeństwo publiczne, ale niestety masek nie mieliśmy.
Budynek zdobyty. Z czystym sumieniem możemy kończyć. Ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!